Poranne ofiarowanie się Maryi. O niepokalane serce Maryi, mojej ukochanej Matki, ofiaruję Ci ten dzień i wszystkie dni mojego życia. Proszę Cię, pobłogosław każdą chwilę, by była ona przeżyta dobrze. Pobłogosław wszystkie modlitwy, by były odmówione pobożnie. Wszystkie prace, by zostały uświęcone i wykonane zgodnie z wolą Bożą. Wszystkie myśli i słowa, by nie zakradła się do nich niegodziwość, a wreszcie wszystkie skłonności, aby były całkowicie skierowane do Boga. Pobłogosław też, najukochańsza Matko, wszystkich moich krewnych, przyjaciół, dobroczyńców i nieprzyjaciół. A przede wszystkim pobłogosław ostatnią decydującą godzinę mojego życia, gdy będę umierała. Niechaj umrę w Twoich świętych ramionach, przytulona do Twojego niepokalanego serca do samego końca. Amen.